Siemanko, ruszam z bazy. Wczoraj w nocy się dowiedziałem, że trzeba będzie rano pojechać, umyć chłodnię i załadować. Także tak wyszło. Króciutka oczywiście trasa. Ostatnio jeździłem w podwójnej, ale nic nie nagrałem, bo w podwójnej to się tylko goni ciągle. I nie ma czasu na nic, tylko zmiana karty, zmiana kart i rura dalej, tak? Także nie za bardzo idzie coś tam nagrać. Czysto. Można jechać. I tutaj właśnie koledze załadować muszę, który jedzie w to samo miejsce, co my wtedy podwójną byliśmy właśnie. Bo byłem na Austrii, pierwszy raz ciężarówką na Austrii. Czyściutko. Może to i dobrze, że w podwójnej akurat, bo nie wiedziałem, że tam są takie rzeczy, że tam na autostradzie 60 nocą i tak dalej. Oczywiście i tak tam trochę szybciej się jedzie. Ale no nie miałem o tym pojęcia, bo jednak troszeczkę inaczej to wygląda, jak się jeździło przez tę Rumunię, Bułgarię, a inaczej trochę wygląda ta jazda przez Austrię. Choć na Austrii byłem oczywiście busem nieraz, no ale busa, ciężarówka troszeczkę jednak jest różnica, tak? Tak samo zakazy, inne tego typu rzeczy. No właśnie. Teraz mało jeżdżę, bardzo. <laughs> Jak zawsze, jadę tędy, rozpoczynam nagrywanie, jadę tędy i mówię, że mało jeżdżę. Nie no, mało jeżdżę, bo dużo roboty jest u siebie gdzieś tam na podwórku, więc to tylko tak jest do skoku. Taka jazda nawet dzisiaj tak naprawdę mi nie pasowało, no trzeba było, to się jedzie, ale nie jestem z tego powodu zadowolony za bardzo, bo mam tam swoją robotę i już mi się to przeciągnie, bo dopiero jak teraz po 7 to ja... O, przedłużyli nam zabudowany. Trzeba będzie uważać. Jak drogę zrobili, przeciągnęli też zabudowany, no nieźle. Bo po prostu wrócę, nie wiem, 14, mam nadzieję, że będę już na 14, choć pewnie jak to bywa w transporcie się poprzeciąga wszystko i może być różnie. I mi się poprzeciąga wszystko, nie zdążę pewnych rzeczy już dzisiaj zrobić, które zaplanowałem. No ale niestety, tak to jest. Trzeba było jechać, to się jedzie. Ja też mam dobrze, bo po prostu często nie mogę jechać i też jestem w stanie się dogadać, tak, że no sorry, nie pojadę i tyle. I miałbym problem w jakiejkolwiek innej robocie, że no sorry, mam tutaj wizytę, nie wiem, z dziećmi u lekarza i muszę być, tak, bo to dwójka dzieci i ciężko samemu ogarnąć wizytę, więc jeździmy we dwoje na takie wizyty, no i co, i mam normalnie w pracy mam ileś tam dni urlopu i tyle, i nie ma, że sobie powiem, dobra, do lekarza, tak?
Jasne, są takie prace, są takie stanowiska, kiedy ktoś sobie tam, kiedy chce, to bierze urlop i jest, no jak trzeba, to pracuje całą dobę, a jak nie trzeba, to tam ma luźno, ale no to ja i tak nie dostanę żadnego takiego stanowiska, tak? Nie oszukujmy się. A już nie mówiąc o tym, jakbym jeździł, tak? Bo mogę jeździć dziś, wracać na noc, jeździć gdzieś tu w koło komina, powiedzmy. I pewnie będzie to wyglądało tak, że no, to nie jest praca 8 godzin, tak? Tylko jednak więcej. Więc i tak mam dobry układ i dlatego wypada, żebym ja też, jak mi nawet nie pasuje czasami pojechać, ale nie pasuje tylko dlatego, nie pasuje na tyle, że i tak mogę coś przesunąć, no po prostu tak jak teraz nie wyrobię się z jakąś tam robotą, no trudno, nie? Więcej na inne dni przejdzie i czy tam, no coś takiego, nie ma jakichś większych konsekwencji, że coś takiego, że no nie mogę i tyle, i koniec, tak? Bo powiedzmy te wizyty u lekarzy czy coś. Więc po prostu godzę się na to i jadę wtedy, tak? No bo jak ktoś mi idzie na rękę, no to wypada, żebym i ja poszedł na rękę. Więc tak to się u nas kręci. Właśnie, także teraz jadę na myjnię, mają tam myć mi naczepę. Jeszcze przedzwonię, czy tylko w środku tą naczepę po prostu pod załadunek mają myć, czy co tam jeszcze, bo nawet nie wiem. No i później w Międzyrzecu Podlaskim załadunek i jakieś tam mięsko będzie jechało na Austrię. No to już na Austrię to nie ja. Czekam na wjazd na myjnię, mam nadzieję, że mnie umyją, bo mówią, że gdzieś tam wyjeżdżają z myjką i że nie umyją, ale mówię, no, że tylko w środku naczepy, no to dobra, to ktoś tam umyje, no ale czekam, czekam, nikt tu nie otwiera na razie. A miałem czekać, nie? Więc to tak, takie sytuacje to są słabe, bo pójdę do nich się upomnieć, no to po co przyłazisz, coś miałeś czekać, zaraz tam ktoś przyjdzie, a czekasz, czekasz i może chodzi o to, że jednak ktoś tam coś się wydarzyło i jednak nie umyją, tak? No ale to dobrze by było wiedzieć, tak? Naczepa umyta, ja tam się dobrze nie znam, ale w mojej ocenie spoko, że jest ok umyta. Czekam na szefa, ma przyjechać i mamy tutaj coś jeszcze robić na naczepie, bo niby coś tam trzeba jeszcze ogarnąć, bo coś tam mogło się jeszcze o coś doczepić na załadunku, to jakiś bardzo wrażliwy towar naprawdę. No i kłopoty. Agregat nie odpala, coś jest nie tak, gonię szybko na serwis, na szczęście serwis jest tam kilka kilometrów od miejsca załadunku. No ale zobaczymy, mam nadzieję, że to nic poważnego, jakiś tam błąd może wywaliło, coś tam, będą wiedzieli, o co chodzi i na szybkości uda się to ogarnąć. No, także czas ucieka, trzeba to ogarnąć, trzeba schłodzić tą naczepę i przygotować pod ten załadunek. Tam w ogóle nawet trzeba wydruk, że już odpowiednia temperatura jest, żeby wpuścili za szlaban, nie?
Okej, ładują już. No nie taki już, bo w sumie to podjechałem wcześniej pod rampę i wszystko fajnie, w ogóle nawet cofnąłem bardzo ładnie w końcu, prosto, tak ładnie, wszystko idealnie, jak należy. I co? I odjazd, bo jakieś małe kropeczki czarne zostały po myciu jeszcze na podłodze. Dosłownie trzeba było skrobać nożyczkami i tam zmywać potem wodą takie małe czarne kropeczki na podłodze. Także bardzo wrażliwy towar tutaj. Po prostu kilka minut spędzili, jak wtedy podjechałem na tym, żeby popatrzeć, czy wszystko jest ok, czy umyta idealnie. No i idealnie nie było. Także trzeba było jeszcze to oporządzić, w sensie wyjechać na parking, oporządzić to, znowu przyjechać i dopiero teraz ładują. No ale fajnie, że ładują już i że udało się, że teraz drugi raz mnie nie odesłali. Także spoko. Więc niech ładują, potem odjeżdżam, zamykam drzwi, cofam z zamkniętymi drzwiami, żeby plombę założyli. No i po papiery. No i koniec mojej roli, wyjechać na parking i już kierowca jedzie z tym na Austrię, a ja wracam na chatę działać.
Na koniec dnia jeszcze taki transporcik, Opelek Zafirka, przyczepka elegancka, pożyczona od teścia, zarąbista, wysuwa się tutaj, można wozić deseczki, także i taki transporcik był robiony. Nawet cofnąłem normalnie, bo taka przyczepka to tak szybko nachodzi, trzeba się przyzwyczaić, że to inaczej niż naczepą i elegancko można garażować. Tak, deseczki do obicia ściany. Także cały czas coś tam się robi, a na podwórku nic się nie nagrywa, bo ani kamery się nie nosi i tak naprawdę no, trudno się za to zabrać, za te nagrywanie tutaj, a tak naprawdę dużo więcej się dzieje niż w trasie często.